Wejdź tu do stajenki, radość będzie wielka z twojej poduszeczki. Któż to idzie tak nieśmiało w stronę betlejemskiej szopy?
To Kopciuszek idzie miły, co go siostry nie lubiły. Prała, myła i sprzątała, a złe słowa zawsze miała. Dobra wróżka to sprawiła, z niej królewnę uczyniła. Chociaż jest królową wielką, stanie tutaj przed stajenką.
Ja posprzątam w tej stajence, bo do pracy mam skore ręce. Ja upiorę mu pieluszki i wnet zmyję te dzbanuszki. Dam też złoty pantofelek, niech mu da radości wiele. Dzięki ci, Kopciuszku, za twe odwiedziny. Radość będzie wielka dla Bożej dzieciny.